Czasem coś ugotuję i nie mam ksywki kucharz. Zajebiście jeżdżę samochodem i nie mam ksywy driver. Ale jeden, jedyny raz zlałem się w gacie i przez trzydzieści lat mam ksywę Obszy Portuch. Ja, patrzący na instruktora jazdy po tym, jak zamiast za dźwignię skrzyni biegów, złapałem jego dźwignię. Zawsze masturbuję się zupełnie goły. Taki już mam zwyczaj. Jeżeli masz z tym problem, to zrób sobie zakupy w innej żabce. Dzień dobry, po ile to kiwi? Ale proszę pana, to jest ziemniak. Dobrze, to poproszę osiem piw. Polub ten post i wyślij go pięciu znajomym, bo inaczej przyjdą po ciebie friki emotki i zrobią z tobą rzeczy, które nie śniły się największym filozofom świata. Kiedy mój mózg wybiera się na małą przygodę, zamiast uczestniczyć w rozmowie, którą prowadzę. Elitarne smaki dzieciństwa na jednym zdjęciu. Kiedy mieszkasz w mieście i w trakcie drogi na wakacje przejeżdżasz przez polską wieś. Ło, patrz, tam się pasą krowy. O, a tam są koniki. Jakie sekrety firm lub miejsc pracy możecie ujawnić, skoro już tam nie pracujecie? Twój post narusza standardy społeczności. Społeczność. Reprezentacja Francji na Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Skok przez płotki w Paryżu. Tymczasem w Afryce. O, sorry, to Paryż. Igrzyska Olimpijskie? Igrzyska Olimpijskie. Snoop Dogg odpalający blanta olimpijskiego. Gdzie się wybierasz? Na igrzyska. Przecież masz zakaz. Nie, kiedy zrobię tak. Ceremonia otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Jak wam się podoba? Babiarz, kiedy słyszy Imagine Johna Lennona. Bolszewickie brednie. Sportowcy z całego świata we wiosce olimpijskiej przygotowują się do walki o medale. Sportowcy z Korei Północnej. Spierdalamy. Wisznu po tygodniu ćpania w paryskich burdelach L G B T plus. P O V. Za każdym razem, gdy robię zdjęcie do dowodu. Kiedy zasypię potencjalną partnerkę schizofrenicznym bełkotem o legionie dusz dinozaurów, a ona zamiast się zakochać powie, że jestem nienormalny i odejdzie. Tego nie było w programie. Zawodnik na igrzyskach robi niewielki błąd. Ja przed telewizorem. Kurde, żenujące. Za ścianą mieszka sąsiad marzenia. Pewnego dnia zaprosił mnie do znajomych na fejsie i wysłał wieczorem wiadomość. Dzisiaj wieczorem będziemy chlać z kumplami i będzie głośno grać muzyka, więc wyślij jakieś linki piosenek, które ci się podobają, bo i tak dzisiaj nie zaśniesz, a tak to przynajmniej posłuchasz sobie w łóżku swojej ulubionej muzyki. Detektyw w serialu. Na stole były dwie szklanki. Nie był sam. Ja, który mam na stole wszystkie szklanki w domu. Przypuszczam, że wątpię. Kiedy w środku lata pada deszcz i jest poniżej dwudziestu stopni, więc czujesz się, jakby życie dało ci przedpremierowe dni jesieni. Co dodałaś do barszczu? To sekretny przepis. To go wyjaw, bo lekarze nie wiedzą, co zrobić. Kiedy przypadkiem włączy ci się przednia kamerka i zobaczysz, jaki kurwa brzydki jesteś. Co widziałem jako dziecko, co widzę teraz. Ja otwieram szufladę z kocim żarciem. Mój kot. Ja i moja ręka do kwiatków. Nikt. Ja przez półtorej godziny wybierający muzykę, żeby zacząć sprzątać mieszkanie. Moja obecna sytuacja finansowa. Czemu ludzie zachwycają się pancake'ami, skoro mamy to? Kiedy patrzysz na czyjś telefon i ma na tapecie samego siebie. Kiedy wydaje ci się, że ten tydzień pójdzie łatwo. Ziom, będziesz gotowy o ósmej? Ja, tak. Też ja o siódmej pięćdziesiąt pięć.
Tymczasem w fabryce Samsunga. Co jest grane? W fabryce Hitachi. Ale że co? Yamahy. Zgaduję, że teraz robimy pianina. O, zgaduję, że teraz robimy samochodziki golfowe. Nienawidzę tej firmy. Fabryka Texas Instruments. Zgaduję, że teraz robimy rakiety samonaprowadzające. W fabryce Bola. Aha, robimy teraz e, teleskopy kosmiczne? Wreszcie normalna amerykańska firma. Mitsubishi. No, zgaduję, że przegraliśmy drugą wojnę światową. Aha, teraz robimy samochody wyścigowe. Nienawidzę tej firmy. Tymczasem w Biku tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Fabryka horrorów. Dinozaury, kości dinozaurów, paliwo kopalne, olej, plastik, plastikowy dinozaur. Spotkanie górali z białego i czarnego Dunajca. Z wiekiem coraz bardziej zaczynam go rozumieć. Podpaski do grilla, trzydzieści dwie kostki. Zapowiada się naprawdę gorący okres. In Poland we don't say oh, it's not working. We say co za kurwa gówno, zaraz to przez okno wypierdolę. And I think it's beautiful. Netflix czekający na zakończenie wojny, aby móc zrobić film o rosyjskim żołnierzu zakochującym się w żołnierzu ukraińskim. Reklamy na pirackich stronach. Dwumetrowa bambusowa pała. Święty umiera. Kościół jednomilionową sekundę później. Ciachamy, ciachamy, ciachamy. Komuniści z zachodu, kiedy zorientują się, że sierp i młot znaczą pracę fizyczną. Kiedy jesteś nauczycielem i weźmiesz do sprawdzenia zeszyt tego cichego dzieciaka. Sceptycy tkwili w błędzie, jednak da się zrobić bombę wodorową z sardynek. Mama, przyjeżdża dzisiaj do nas rodzina z Turcji, ubierz się ładnie. Ja. Mały ja, kiedy na Sylwestrze nie ma piccolo. A to przepraszam bardzo, yy, pierdzielę takie przyjęcie. Do widzenia. Woźny obserwujący korytarz w szkole podstawowej. Kurde, jak to wszystko zapierdala. Muszle klozetowe w szkole średniej. Istnieją. Patusy. Rozdupcam! Kiedy po latach spotykasz wychowawczynię z liceum i pyta, co teraz robisz. Ja, że jest bezrobotny. Nauczyciel chemii. Co cię tak śmieszy? Ja. Nic. Mój mózg. Mendelejew. Przeciętny fan nowych odcinków. Statystyczny wielbiciel starych epizodów. Koniec ze sprzedażą alkoholu na stacjach. Padła mocna deklaracja. Chleb, mydło, to, to ja rozumiem. Ale artykuły pierwszej po, po potrzeby? YouTube, kiedy piosenka depresji ma w tle klipy z anime jako teledysk. Kiedy znajdziesz na ulicy nieprzytomnego człowieka i każesz ludziom zadzwonić po pogotowie. Nie widzisz, że jestem zajęty, bo stoję i się patrzę? Osoba z nietolerancją laktozy, kiedy przypadkiem w sklepie wejdzie do działu z nabiałem. Patrzę na was i chce mi się wymiotować. Kiedy nie zjesz całego obiadu, ale babcia przynosi ciastka. Są rzeczy, na które zawsze mam miejsce. Reklama, pojawia się, ja. Skip. Archanioł Gabriel uświadamia Maryję, że urodziła ona Jezusa. Nazaret, pingwinizowane. Dresy podczas czegokolwiek. Dresy podczas rozwiązywania problemów losowych ludzi z ulicy. Polska, nie oddaje Gdańska.
Hitler. Okej, Zeit für Gewalt. Poloniści, kiedy ktoś zaczyna e-maila do nich słowem witam. Kiedy razem z matką próbujecie położyć pijanego ojca spać. Nikt, chłopcy po wsadzeniu sobie piłki pod koszulkę. Jestem w ciąży. Szóstoklasiści, kiedy w książce od biologii znajdują rozdział o rozmnażaniu. Kleszcze afrykańskie śledzą swoje ofiary. Mogą wchodzić do domów. Dzięki Bogu jestem ateistą. Kowalski, analiza. Ja zabijam sobie demony w grze. Moja bardzo religijna babcia. Haha, dobrze wam tak diabły. Im dalej Puchatek ciągnął go w las, tym bardziej prosiaczek zastanawiał się, dlaczego Puchatek nie ma założonych kurwa żadnych gaci. Feministki. Mężczyźni to śmieci, kobiety są równe mężczyznom. Społeczeństwo, gdyby M T V cały czas puszczało tylko muzykę. Pamiętacie Ice Cube'a? Tak wygląda dzisiaj. Globalne ocieplenie jest prawdziwe. Grupka butelek wody w moim pokoju, kiedy przyniosę im następną. Ach, chłopy zawsze będą chłopami. Mo Lester. Jesus Condom. That Hoe. Da fuck. Fuck you. Robert Fagot. Cash Register. Batman bin Superman. Inside. Dick Tips. Dick Sweat. No i to by było na tyle sierpniowych memów. Dajcie znać, których szczególnie tutaj zabrakło, bo wiadomo, nie wszystkie się zmieściły. Napiszcie proszę w komentarzu, czy chcecie takie też memy filmikowe, takie, które latają po Twitterze. No to postaram się też zrobić z tego osobną serię. Teraz przez jakiś czas nie będzie regularnie odcinków ani shortsów, dlatego zapraszam was na kanał Guzik Vlog, gdzie wleciały już dwa odcinki z Maroka i mam nadzieję, że uda się za niedługo też wstawić ostatni, trzeci odcinek. Tutaj możliwe, że za niedługo we wrześniu zajdą lekkie zmiany, a nawet dosyć mocne, po prostu będzie inny content, a memy sobie zostawimy na shortsy. Też dajcie znać w komentarzach, czy takie coś wam po-, się podoba, czy pasuje. Nie będę jeszcze za dużo zdradzał, no ale będą to raczej chyba takie bardziej poważne treści, albo takie ciekawostkowe, e, historyczne, e, coś takiego, coś takiego. E, no zobaczymy, zobaczymy, czy wam to w ogóle siądzie. Też zaczynam się dużo pojawiać z powrotem na Twitchu, e, czy to u siebie, czy to u Bladiego, czy Nexe, e, więc tam też zapraszam. Ogólnie wszystkie bieżące informacje na Discordzie i tam też są memy. Wstawiajcie tam swoje memy, bo wy tam stawiacie, dużo jest memów od was w tym odcinku. E, napiszcie, czy jest jakiś wasz. Nie przedłużam i co? Do następnego.